Widziałem Żuka, tego niebieskiego, co teraz w kinach leci. No i to był dobry film superbohaterski, ale co z tego? Flash to też dobry film. Ta nowa Czarna Pantera to też dobry film. Po prostu dobry film superbohaterski już nie jest czymś, co mnie satysfakcjonuje. Przepraszam, już na wstępie przyznam, że już nie jestem odpowiednią osobą do rozmawiania o tego typu filmach i sam nienawidzę się za to, że zachowuję się jak mała rozpieszczona księżniczka, dla której dobry film to za mało, bo sam nie lubię, kiedy inni ludzie mówią rzeczy w stylu dobre, ale bez fajerwerków. Gdyby każdy film był wyjątkowy, to żaden by nie był. Ale musicie zrozumieć jedną rzecz. My, tak zwani kinomaniacy, mamy zniszczone mózgi. Oglądamy za dużo filmów i przez to zauważamy za dużo podobieństw i schematów i wielu z nas szybko wypala się modnymi gatunkami. Tak po prostu. To prawdopodobnie ostatni raz, kiedy czuję, że powinienem powiedzieć coś o jakimś filmie tylko dlatego, że jest z MCU albo DCEU, albo z uniwersum Spidermana bez Spidermana od Sonego. Jeśli jesteście koneserami kina superbohaterskiego, to Blue Beetle powinien wam się spodobać. Tyle powiem. Wiem, bo mi tak naprawdę się podobał. Po prostu jestem już na tym etapie, kiedy mówi się: hej, może powinniśmy poszukać innej knajpy, lubię kurczaka w cieście, ale trochę mi się przejadł. Zresztą w internecie nie brakuje innych ludzi, którzy jeszcze się nie zmęczyli tym gatunkiem i możecie iść do nich. Ja jestem nim już tak zmęczony, że dopiero teraz w ogóle nagrywam coś o filmie, który widziałem 12 dni temu. I jeszcze jedno. Wiem, że wiele z tych rzeczy znalazło się w filmie nie dlatego, że autor kopiuje po innych filmach, tylko dlatego, że te rzeczy były w komiksach. Spoko, nie oskarżam go o plagiat. Po prostu świadomość tego, że to nie jest plagiat, nie poprawia mojego doświadczenia. Nadal czuję się tym zmęczony. Okej, więc jest to pierwszy film superbohaterski z Meksykaninem w roli głównej. To jest dobra rzecz. Zawsze dobrze mieć dowód na to, że jakiś szklany sufit naprawdę nie istnieje. A zresztą sami przyznajcie, że wielu z was na pewno by się cieszyło, gdyby Hollywood zrobił pierwszy film superbohaterski z Polakiem w roli głównej. Chociaż złośliwie powiem, że osobiście nadal czekam na pierwszy ciekawy film superbohaterski z Meksykaninem w roli głównej. Dobre jest też to, że w tle fabuły filmu przewija się pewna kultura i tradycja, których nie widzimy często w takich filmach. Już abstrahując od tego, że jest to po prostu miły gest, zawsze jest to też jakieś urozmaicenie dla przeciętnego widza, takiego jak ja. Podoba mi się to, że jest to chyba pierwszy od dawna film od DCEU, który nie uważa za niezbędne nawiązywać do innych filmów z tego uniwersum i zapraszać inne postacie, żeby zrobiły występ gościnny, nawet w scence po napisach. To uniwersum jest już i tak rozklekotane, więc lepiej, żeby nie polegało na byciu uniwersum, tylko tworzyło filmy samowystarczalne. Podoba mi się to, że jest to film o rodzinie.
I że rodzina superbohatera odgrywa w tej historii ważną rolę, wspierając główną postać i pomagając jej przez cały czas, a nawet odgrywając ważną rolę w pokonaniu głównego czarnego charakteru. Tylko wiecie, jak ze wszystkim co dobre w tym filmie, nie potrafię się tym w pełni cieszyć, bo widziałem tego za dużo w ostatnich latach. Było w Shazamie, i w Kwantomanii, i w Czarnej Wdowie. Zresztą wiele filmów superbohaterskich stawiało dużo nacisk na współpracę wielu osób, nawet tych bez supermocy. Na przykład Mroczny Rycerz powraca, czy Venom 2. Korzeni tego motywu w filmach superbohaterskich można doszukiwać się już w Iniemamocnych, a ten film ma 19 lat. I to nie jest tak, że film nie ma prawa być podobnym w czymś do innego filmu i że od razu jest zły z tego powodu. Zresztą, jak już mówiłem, ten film jest dobry, podobał mi się. Chodzi tylko o to, że ostatnio za często w kinie widzę podobne rzeczy i mam dość. Spodziewajcie się więcej tego marudzenia. Zawsze możecie zamknąć kartę. Nasz główny bohater jest w porządku. Ma prostą osobowość, jest miłym, młodym chłopakiem, który wchodzi w dorosłość i martwi się o swoją przyszłość. Łatwo się z nim utożsamiać, choć nie jest to postać wyrazista. I myślę, że to jest celowe, myślę, że to miał być taki everyman, aby każdy mógł łatwo wyobrazić sobie siebie na jego miejscu i dobrze spisuje się w tej roli. Aczkolwiek trochę wolałbym, aby ktokolwiek inny z jego rodziny był superbohaterem, bo tamtych ludzi lubię o wiele bardziej, właśnie za wyraziste osobowości. Jego ojciec też jest prostym, dobrym człowiekiem, ale wydaje się mieć lepiej poukładany światopogląd i bagaż doświadczeń. Jego siostra jest fajna, wesoła, energiczna, dowcipna i spontaniczna. Jego wujek jest fajny i ma swoje dylematy, ma swoje wady do przepracowania, ale ma przy tym tak wielkie serducho. Jego babcia jest tak fajna, że chciałbym, aby dostała własny film. Z początku wydaje się tylko zwykłą babcią, ale z czasem okazuje się, że ma ciekawą historię za sobą i sama też ma ciekawe umiejętności. No ale dobrze, niech będzie kolejny normalny, miły chłopak w roli głównej. Młody człowiek wywodzący się z niezamożnej rodziny, wchodzącej powoli w dorosłość i mający proste problemy typowe dla swojego wieku, trochę jak Spider-Man w sumie. I zdobywa moce po tym, jak zostaje ukąszony przez nietypowego insekta. Trochę jak Spider-Man w sumie. Tylko że jego moce są bardziej ugruntowane w technologii, która wszczepia się w niego, jak w Wolverina, czyli można powiedzieć, że jest cyborgiem, tylko że w jego przypadku to działa tak, że może w każdej chwili założyć metalowy kombinezon na całe ciało, który jest wyposażony w rozmaite gadżety i sztuczną inteligencję, z którą można rozmawiać. Jak Iron Man i wygląda przy tym wszystkim jak niebieski Yellow Jacket, czyli ten zły z pierwszego Ant-Mana. Co jest? No więc młody chłopak, już nie gimnazjalista, jeszcze zanim został superbohaterem, odbywa rozmowy ze swoim ojcem, który tłumaczy mu, że z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Oczywiście trochę innymi słowami.
I w tym momencie zwariowałem i zacząłem szeptać do osoby, z którą byłem w kinie: on umrze, on umrze, zobaczysz, on umrze. Ale nie powiem, czy miałem rację. Zresztą nie o to tutaj chodzi. Powiem natomiast, że po tym jak już główny bohater zostaje superbohaterem, odbywa w pewnym momencie rozmowę ze swoim wujkiem, który tłumaczy mu, że z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Oczywiście trochę innymi słowami i w tym momencie zwariowałem i zacząłem szeptać do osoby, z którą byłem w kinie: on umrze, on umrze, zobaczysz, on umrze. Ale nie powiem, czy miałem rację. Zresztą nie o to chodzi. Bohater ma też sojusznika w postaci dziewczyny, w której się podkochuje i której ojciec, jeśli dobrze rozumiem, pracował kiedyś nad technologią związaną z tym, co nosi Blue Beetle. To jest znowu Ant-Man i Hope i Hank Pym. Błagam, dajcie mi coś oryginalnego. Może czarny charakter? Nie. Głównym przeciwnikiem jest zła korporacja. Oczywiście, że zła korporacja. Taka, która niszczy kultury, robi dyskusyjne moralnie eksperymenty i zatrudnia własny oddział ludzi z karabinami. To już taki oklepany motyw. Ale w sumie to dobry motyw. Róbmy tak w filmach. Jedźmy po ludziach, którzy mają za dużo władzy i jej nadużywają. Spoko. Tylko może poszukajmy też innych sposobów, aby ukazać takie korporacje. Bardziej oryginalnych sposobów. Albo przynajmniej jak już idziemy w schematy, to niech nie będą one elementami układanki schematów. Na czele korporacji stoi oczywiście bezduszna, niereformowalna osoba, ale oczywiście wysługuje się ona silnym pomocnikiem, któremu zrobiła pranie mózgu i oczywiście złoczyńca ma takie same moce jak superbohater. Główny bohater ma też kodeks moralny, zgodnie z którym nigdy nie zabija, jak każdy superbohater, i jest to bardzo mocno zaznaczone w tym filmie. Choć może trochę za mocno, zwykle kiedy filmy robią wielką rzecz z tego, że superbohater ma jedną zasadę, nikogo nie zabijać, to jest to szeroko dyskutowany motyw w filmie i zwykle przedstawiane nam są dowody na to, że faktycznie droga pacyfisty jest lepsza. Albo może zostać on postawiony w trudnej sytuacji, kiedy dochodzi do wniosku, że faktycznie są wyjątki, kiedy trzeba złamać tę zasadę, albo znajduje wyjście z tej sytuacji, dochodząc do wniosku, że zawsze jest inne wyjście. Tutaj po prostu chłopak ma takie poglądy i już. Nie jest to głęboko analizowane i czasem nawet miałem wątpliwości. Na przykład w pewnym momencie udaje mu się obezwładnić przeciwnika, który przez dłuższy czas miał nad nim przewagę, więc chłopak widział, jaki on jest silny i chyba zdaje sobie sprawę, że nie da rady go po prostu związać i oddać w ręce policji, a on będzie dalej stanowił śmiertelne zagrożenie i to nie tylko dla niego, więc nie wiem, wydaje mi się, że to może być ta jedna wyjątkowa sytuacja, kiedy z bólem serca trzeba pociągnąć za spust? Może się mylę, ale ten film nie jest zainteresowany dyskusją, więc nie mam nawet z kim się o to kłócić. Sam zresztą miałem niedawno taki dylemat moralny, grając w Baldur's Gate 3. Dobra, odstawiam w tym momencie mistrza Windu i mówię, że jest zbyt niebezpieczny, aby pozwolić mu pozostać przy życiu.
Nie wiem, dopiero go poznałem. Nie wiem, czy śmierć to dla niego za łagodny wyrok. I szczerze mówiąc, wolałbym to robić w tej chwili. Przepraszam, zwykle nie opowiadam o filmach, jeżeli nie wzbudzają we mnie szczególnych emocji, ale jest taka niepisana zasada, że o wszystkich filmach MCU i DC coś tam mówi się zawsze. Więc chciałbym to zrobić ostatni raz, aby powiedzieć, że jeśli następnym razem wyjdzie film od MCU lub DCU, a ja nie poświęcę mu filmika, to właśnie dlatego, że mam o nim takie samo zdanie jak o Blue Beetle. Jest dobry. Ma dobre sceny akcji, jak każdy film z tego gatunku, ma dobrze zarysowane postacie i bohatera, z którym łatwo się utożsamiać, jak większość filmów z tego gatunku, promuje pozytywne wartości, jak każdy film z tego gatunku, ma ekspozycję, scenę zostania superbohaterem, scenę uczenia się mocy, scenę pierwszej walki, scenę porażki, scenę wątpliwości i wielką scenę akcji na końcu i wielki finał. I scenkę po napisach. Po prostu mam już dość tego gatunku. Nie skreślam go i będę dalej dawał mu szansę. Nadal powstaje wiele dobrych filmów z tego gatunku, ale niestety coraz więcej z nich powstaje taśmowo. Przynajmniej moim zdaniem. Wystawiam mu ocenę 22 na 82, bo moim zdaniem jest lepszy niż Skubani, ale gorszy od Ruby Gillman.